Aplikacja Dobroteka, zadbaj o szczęście. Dzień piąty. Nie ma lepszego czasu, aby zacząć doceniać, niż teraz. Wspominanie dobra i przypominanie sobie najpiękniejszych momentów w życiu może mieć istotne znaczenie dla dobrostanu. Po pierwsze, podnosi poziom pozytywnego nastroju. To może być szczególnie pomocne w chwilach, gdy czujemy się przygnębieni, zestresowani czy zmęczeni. Po drugie, praktyka ta pomaga spojrzeć na przyszłość z nadzieją i pewnością, że są możliwe pozytywne zmiany. Po trzecie, pozytywne wspomnienia mogą być źródłem motywacji i inspiracji. Ponadto uświadomienie sobie tego, co było wartościowe, może wpływać na głębsze docenianie chwili obecnej. Przypomnij sobie najpiękniejsze chwile w swoim życiu, w których doświadczałeś szczęścia i radości. Jakie uczucia pojawiają się w twoim sercu, gdy o tym myślisz? Zapisz je w Dobrotece. Dobroteka, pobierz już dziś.